Prowadzimy wygodne życie, a wszechświat nam służy, wszystko nam się należy, wszelkie pieniądze, sława, dobra materialne. Jak ktoś nas zrani, to natura ludzka jest taka, że ona chce zemsty. Więc ktoś mówi, niech dopadnie cię karma, ale tak naprawdę y, to jest tylko takie, wiecie, to jest takie delikatne słowo karma. Tak jak mówię, tak naprawdę ludzie sobie złorzeczą, życzą komuś jak najgorzej, żeby dopadło go coś takiego, co, co nam ktoś zrobił, albo coś najlepiej jeszcze gorsze, żebyśmy mogli tak potem z boku stanąć i patrzeć na kogoś, kto jest zraniony i taki mieć, wiecie, uśmiech, że a, dopadło go to, co, to, co mnie, a właściwie coś jeszcze gorszego i, i ludzie się tym cieszą. No.
Ktoś zamówił ode mnie kubek litrowy. Te kubki są dosyć często zamawiane właśnie na jesień, zimę. One mieszczą aż litr herbaty, także są naprawdę duże i muszę dzisiaj pójść je wysłać do chyba trzynastej, żeby zdążyć z wysyłką.
Przyszło moje zamówienie z suplementami, czy jak to się tam mówi. I przy okazji Wam powiem, że to są trzy firmy, z których ja zamawiam. To jest jedna, to jest Alines się nazywa. E, teraz sobie zamówiłam enzymy chyba trawienne, czy coś takiego to się nazywa. Tryptofan. Nie będzie tego <laughs> widać.
Dobra, kliknęłam mm, tryptofan i to się bierze przed snem. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie działało. Próbuję złapać ostrość, e, ręką klikam, ale nie wiem, czy to widać. I to jest magnez, e, ogólnie magnezy różne próbowałam. Teraz jestem właśnie na etapie testowania różnego rodzaju magnezów, bo się okazuje, że są przeróżne. Ten akurat jest, to jest cytrynian magnezu. Ostatnio kupowałam chyba glicynian magnezu czy coś takiego. Mam przeróżne rodzaje i właśnie tak sobie testuję, po których się lepiej czuję, który lepiej na mnie działa. I jestem w sumie ciekawa, czy Wy też bierzecie magnez, bo mi zawsze go <laughs> ubywa, ja zawsze czuję te skurcze, czy nie wiadomo co po jakimś czasie, gdy ich nie biorę. I właśnie jestem ciekawa, czy bierzecie jakikolwiek taki z apteki, czy zamawiacie jakieś specjalne i właśnie czy patrzycie na te nazwy, bo okazuje się, że one mają różne działanie, jakby magnez magnezowi nie jest równy.
Ostatnio na TikToku ktoś mi napisał, dodałam ten Reels, czy tam filmik po prostu z kawałkiem mojego filmu. Tam mówiłam o mądrości, czym jest mądrość dla świata, a czym dla Boga. Jakaś dziewczyna napisała, że, znaczy wspomniała o Salomonie i twierdzi ona, że Bóg stworzył go takim, czyli takim, czyli mądrym i chciałabym się do tego odnieść. Jeżeli nie wiecie, to Salomon był synem Dawida i Salomon w dosyć młodym wieku został królem, no bo Dawid już był jakby za stary na tę rolę. I on jest uznawany za najmądrzejsz-, naj-, najmądrzejszą osobę w Biblii. On też napisał między innymi księgę przypowieści Salomona. To jest taka księga, którą bardzo polecam Wam przeczytać. Ja ogólnie osobom, które w ogóle nie znają Biblii i jakby chcą się nawrócić, że tak powiem, to polecam zawsze czytanie Nowego Testamentu. Natomiast to jest oczywiście dobra rzecz, ale też bardzo polecam Wam przeczytanie przypowieści Salomona. Możecie zacząć od pierwszego rozdziału i sobie po kolei czytać, ponieważ jest to naprawdę niesamowita księga, ale też mi się wydaje, że bardzo często jest tak dosyć pomijana. E, jakby, no nie, nie, wydaje mi się, że nie słyszę o niej tak często, może jakbym chciała. Mm, ale jest to niesamowita księga, która jest po prostu ogromną księgą mądrości i w niej znajdziecie rady na, na wszystko, czy to na, mm, na życie, na, nie wiem, nawet na sen, na zdrowie, na pracę, na pieniądze, na przyjaźń, miłość, na relacje z Bogiem. Są tam rady Naprawdę, naprawdę mądre, które można wykorzystać codziennie i naprawdę jak zaczniecie sobie je czytać i też wprowadzać w swoje życie, to wasze życie się zmieni i wasze myśli będą inne. I co ciekawe, bardzo dużo powiedzeń, które są w naszym życiu obecnie, różne, różne jakieś tam powiedzonka polskie, tak naprawdę są właśnie z, z przypowieści Salomona i zobaczycie to, jak będziecie sobie czytać. Nie wiem, musiałabym teraz spojrzeć, jakie dokładnie, ale naprawdę dużo jest zaczerpniętych właśnie z przypowieści i ludzie nawet nie są tego świadomi, że właśnie stamtąd są te różne mądrości. I odnosząc się do komentarza tej dziewczyny, ona mówi, że Salomon się po prostu urodził mądrym. Ale nie jest to prawda, nie do końca, ponieważ Salomon poprosił Boga, by on dał mu mądrość. W ogóle może przejdźmy do pierwszej Księgi Królewskiej trzy i w trzecim punkcie czytamy tam między innymi: Salomon miłował Pana, postępując zgodnie z postanowieniami Dawida, swojego ojca. E, czyli jak widać, miłował Pana, więc był mu posłuszny, wykonywał jego wolę i chciał mu się podobać, tak? Był bogobojnym człowiekiem. E, I w pewnym momencie Bóg rzekł do niego, do Salomona, poproś, yy, znaczy tu jest napisane, i rzekł Bóg, proś, co mam ci dać, to jest w piątym punkcie. I co Salomon powiedział? Ty okazałeś Twemu słudze Dawidowi, mojemu ojcu, wielką łaskę, dlatego że postępował przed Tobą wiernie, sprawiedliwie i w prawości serca i zachowałeś dla niego tę wielką łaskę, że dałeś mu syna, który zasiadł na jego tronie tak, jak to jest dzisiaj. Teraz tedy, Panie Boże mój, Ty ustanowiłeś królem Twego sługę w miejsce Dawida, mojego ojca. Ja zaś jestem jeszcze bardzo młody i nie wiem, jak należy postępować. Czyli jak widzicie, Salomon był bardzo młody, niestety nie pamiętam, ile on mógł mieć lat, czy gdzieś jest taka informacja, w razie czego ją dopiszę. I jak widzicie, Salomon nie ma postawy takiej pychy, takiego mm, poczucia, że on jest teraz królem i on będzie rządził. On mimo wszystko uznaje Boga i mówi: Boże, jestem młody i nie wiem, jak mam rządzić, nie wiem, jak mam postępować, tak? Jestem po prostu... Brak, brakuje mu wiedzy, rozsądku, rozumu i uznaje Boga, że właśnie Jego potrzebuje. I tego my też potrzebujemy w życiu, że zamiast się siłować samemu i mówić, jacy to jesteśmy super, jak super sobie bez Boga poradzimy, to musimy uznać, że Go potrzebujemy, Że potrzebujemy Jego mocy, Jego łaski codziennie, Jego mądrości, bo bez Niego nic nie możemy uczynić, tak? Tak czytamy w Biblii. I Bóg czeka na to, aż Go uznamy i On to docenia, że my się do Niego zwracamy o właśnie te rady, prośby, prowadzenie w naszym życiu. I co mówi Salomon? Ósmy punkt. Twój sługa jest pośród Twego ludu, który wybrałeś, ludu licznego, który dokładnie trudno zliczyć z powodu wielkiej jego ilości, czyli pod sobą ma ogromną ilość ludzi e, jako król, że nawet nie jest w stanie ich zliczyć, tyle jest osób. On mówi, jaka jest jego prośba w dziewiątym. Daj przeto Twemu słudze serce rozumne, abym umiał sądzić Twój lud, rozróżniać między dobrem i złem. Inaczej bowiem któż potrafi sądzić ten Twój ogromny lud? Ten Twój ogromny lud, tak? Uznaje, że tak naprawdę, mimo że to on został tym królem ziemskim, jakby w cielesnym świecie, to on jest królem, ale w świecie duchowym on uznaje, że to Bóg tak naprawdę jest królem tego ludu. Mówi, to jest Twój ogromny lud, tak? Czyli nie jego, ale Boga. I on prosi o serce rozumne, abym umiał sądzić Twój lud i rozróżniać między dobrem i, i złem. Czyli on prosi o mądrość, o rozum, o prowadzenie Boże, a nie o to, żeby jakby nie, nie uznaje własnej siły, tak? Tylko uznaje Bożą siłę. Prosi go o mądrość, prowadzenie, tak? Żeby on umiał różnie, rozróżniać między dobrem i złem, no bo król jak króluje, to on musi mm, też zajmować się sprawiedliwością, więc musi umieć rozróżnić dobro między złem, tak? Znać tę tę moralną postawę, żeby móc sprawiedliwie osądzać, bo inaczej nie będzie on szanowanym królem. W dziesiątym to bardzo mi się spodobał ten fragment i podobało się to Panu, że Salomon prosił o taką rzecz. Rzekł Bóg do niego w jedenastym, dlatego, że o taką rzecz prosiłeś, a nie prosiłeś dla siebie, ani o długie życie, ani nie prosiłeś dla siebie o bogactwo, nie prosiłeś o śmierć dla twoich wrogów, wrogów, ale prosiłeś o rozum, aby być posłusznym prawu. No i Bóg docenia właśnie to, że ma taką prośbę, a nie inną. I mówi Bóg, nie prosiłeś dla siebie, czyli nie prosiłeś o swoje jakby cielesne ja, tylko o to, co duchowe. Nie mówi, że on chce bogactwa, pieniędzy, władzy, nie wiadomo czego. I też nie prosi o długie życie, tak? Żeby długo żył, żeby, nie wiem, miał piękne, zbudowane ciało, silne, żeby jak najdłużej żył. Nie prosił o bogactwo, tak? Żeby miał pieniądze dla siebie, I nie poprosił też, to jest ważne, o śmierć dla twoich, dla swoich wrogów. No bo jako król mógłby powiedzieć tak: Boże, zgładź moich przeciwników natychmiast. No bo wiecie, taka jest też natura ludzi, że na przykład obecnie tak się często mówi, że to się tak ładnie mówi, że jest karma. Czyli no niech dopadnie go karma. I nie powiemy tego tak wprost, że tak naprawdę ludzie złorzeczą innym, bo oni nie powiedzą, że mm, obyś, nie wiem, umarł albo oby coś ci się stało, bo tak naprawdę ludzie, że jak ktoś nas zrani, to natura ludzka jest taka, że ona chce zemsty. Więc ktoś mówi, niech dopadnie cię karma, ale tak naprawdę y, to jest tylko takie, wiecie, to jest takie delikatne słowo karma. Tak jak mówię, tak naprawdę ludzie sobie złorzeczą, życzą komuś jak najgorzej, żeby dopadło go coś takiego, co, co nam ktoś zrobił, albo coś najlepiej jeszcze gorsze, żebyśmy mogli tak potem z boku stanąć i patrzeć na kogoś, kto jest zraniony i taki mieć, wiecie, uśmiech, że a, dopadło go to, co, to, co mnie, a właściwie coś jeszcze gorszego i, i ludzie się tym cieszą. No niestety takie jest obecnie myślenie ludzi, a w dodatku właśnie nazwane tak pięknie karma. Bóg oczywiście nie patrzy na nas, nie życzy nam, że tak powiem, karmy. To w ogóle nie jest chrześcijańskie podejście, bo zauważcie, że Bóg zesłał swojego Syna Jezusa na ziemię, tak żeby za nas umarł, za nasze grzechy, że jeszcze byliśmy w grzechu, żyliśmy, a, a już Bóg, Jezus za nas umarł. Więc tak naprawdę zasługujemy na, na śmierć i potępienie, a Bóg, znowu przerwało mi nagrywanie, Bóg nas nie potępia, tylko daje nam, dam, daje nam szansę, tak? Nie, nie mści się na nas, tylko daje nam dosłownie czystą kartkę. Wystarczy, że przeprosimy za nasze grzechy, tak? Będziemy pokutować i, i przyjdziemy po prostu z takim sercem złamanym do Niego i On nam przebacza i daje nam po prostu czystą kartkę, jakby nowe życie, jesteśmy nowym stworzeniem w Jezusie. Więc żadna karma nas nie dotyka. Też jeszcze mówiąc o tym, jak ludzie się obecnie zachowują. Bardzo popularne obecnie są wszelkiego rodzaju afirmacje, jak to się mówi, afirmacje, przyciąganie, tak, jest prawo przyciągania, że mówi się, że coś tam sobie przyciągnęłam, albo A, wiem, <laughs> jakiego słowa mi brakowało. Zamanifestowałam to sobie. Ja siedzę na, na Instagramie głównie z, z moją twórczością i non-stop po prostu wyświetlają mi się posty tych wszystkich dziewczyn, które mówią manifestuję to sobie, afirmuję i tak dalej. Więc jest to strasznie popularne obecnie. I na temat y, takich afirmacji, postanowień noworocznych, bo to też się tak ze sobą łączy, mówiłam w styczniowym newsletterze. Gdyby ktoś chciał zapisać do przyszłych, to będzie link oczywiście w opisie. Ale tam mówiłam właśnie o tym, jakie to wszystko jest cielesne, wszystkie te postanowienia noworoczne, że mm, nikt nie mówi o woli Bożej, że będziemy wykonywać wolę Bożą, że chcemy Bogu służyć, tak? Tylko jest zawsze to ja, ja, mm, ja sobie tego życzę i tamtego. I w tych manifestacjach ludzie zawsze sobie życzą wspaniałego ciała, tak? Kobiety chcą być szczupłe, mężczyźni zresztą też, chcą być umięśnieni, chodzą na siłownię, życzą sobie, nie wiem, zarobków typu, nie wiem, minimum dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, domu czy mieszkania za powiedzmy dwa miliony, samochodu za pół miliona, którym można się popisać. Wszystko, wszystkie te manifestacje, afirmacje i prośby ludzi do wszechświata, jak to oni mówią, są całkowicie cielesne i nie skupiają się na, na, na Bogu. Ludzie wymyślili oczywiście sobie Boga, mówią, że Bogiem jest wszechświat albo Bogiem jest cokolwiek, co oni powiedzą sobie, że, że to jest Bóg, to będzie Bóg. Wybrali sobie takiego wygodnego Boga, który nic dla nich nie zrobił, on gdzieś tam sobie istnieje i my nie musimy nic dla niego robić, tak? Czyli nie musimy przepraszać za nasze grzechy, nie musimy żyć według jakby przykazań, tak? Wiecie, o co mi chodzi. Po prostu prowadzimy wygodne życie, a wszechświat nam służy, wszystko nam się należy, wszelkie pieniądze, sława, dobra materialne i nic poza tym. Po prostu takie puste życie. Dla mnie no to raczej jest smutny widok, tak, bo dla mnie jest ważne jednak życie duchowe bardziej. No i wracając do Salomona. Salomon nie <laughs> manifestował pieniędzy, e, ubrań wspaniałych i innych tego typu rzeczy, tylko właśnie prosił o mądrość Bożą. I to też może być taka nasza modlitwa, jeżeli chcecie się modlić i możecie powiedzieć, że na przykład, czy to jestem młody, czy po prostu niedoświadczoną jestem osobą w czymś, nie wiem, czy w pracy, w domu, różne rzeczy możecie przechodzić, ale właśnie możecie się modlić i uznać Boga i powiedzieć Mu, że bez Ciebie sobie nie poradzę. On czeka na, na takie wyznanie i możemy się modlić: Boże, daj mi serce rozumne, daj mi mądrość, daj mi zrozumienie, daj mi Twoją łaskę, bo dzięki tylko Twojej łasce mam mądrość. Taką, taką modlitwę możemy właśnie wystosować, że tak powiem, do Boga.
Mm, powiedz mi, Boże, znaczy naucz mnie, żebym rozróżniał między dobrem i złem, żebym miał w życiu moralną taką postawę, tak żebym wiedział ewidentnie, co jest dobre, a co złe, bo ludzie w świecie są tacy, że właściwie wszystko jest, wszystko można, tak? Biblia też to mówi, wszystko, wszystko jakby nam wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. No i dla ludzi ta moralność, no niestety nie jest zbyt, zbyt istotna, ale Bóg widzi nasze serce i patrzy na nas, czy, czy my mamy tę moralną postawę i czy my odróżniamy to dobro między złem. I tutaj jeszcze przechodząc dalej, nie chcę za dużo mówić, bo w sumie ja nie wiem, na razie jakby testuję ten mój kanał. Um, nie wiem, czy ludzie będą chcieli słuchać moich długich wywodów, więc staram się powiedzmy streszczać, ale zobaczymy, jak dalej to będzie. W dwunastym Bóg do niego mówi: oto daję ci serce mądre i rozumne. I co jest ciekawe, że takiego jak ty jeszcze nie było przed tobą i takiego jak ty również po tobie nie będzie. Czyli Bóg tutaj pokazuje, że Salomon był po prostu najmądrzejszą osobą, że przed nim nikogo mądrzejszego nie było, ani też po nim nikogo nie będzie. Także naprawdę docenił tę jego postawę, że w miejscu, gdzie był, czyli w, w miejscu władzy ludzkiej, uznał Boga i jego postawił na pierwszym miejscu, bo w ogóle pierwsze, co zrobił, on nie poszedł sobie ustawiać tego życia królewskiego, tak, pałacu i nie wiadomo czego, tylko pierwsze, co zrobił, to mm, staje przed Bogiem i jego prosi o, o prowadzenie. I tak samo my powinniśmy robić, że cokolwiek zaczniecie robić, czy to, no nie wiem, czy w pracy, czy coś w domu, czy macie jakąkolwiek naprawę, czy musicie wykonać jakąś, nie wiem, porozmawiać z kimś na jakiś temat, na jakiś temat, coś załatwić, po prostu przeróżne sprawy, to za każdym razem mamy decyzję, czy chcemy coś zrobić po ludzku, naszymi ludzkimi staraniami, czy chcemy uznać Boga. Czy chcemy właśnie być bogobojni i powiedzieć Bogu, żeby nam pomógł, żeby dał nam radę. I naprawdę życie jest wtedy łatwiejsze, jak Jego prosimy o, o pomoc. I to jest aż czasami yy, będziecie się za głowę łapać, jak Wam Bóg pomógł i zobaczycie, jak czasami głupi byliście, że nie chcieliście Jego pomocy. W przypowieści Salomona jeszcze coś wspomnę na, na sam koniec. W przypowieści Salomona cztery dwadzieścia. Synu mój, zwróć uwagę na moje słowa, nakłoń ucha do moich mów, nie spuszczaj ich z oczu, zachowuj je w głębi serca, bo są życiem dla tych, którzy je znajdują i lekarstwem dla całego ich ciała. Czujniej niż wszystkiego innego strzeż swego serca, bo z niego trus, tryska źródło życia.
Oddal od siebie fałsz ust i trzymaj z dala od siebie przewrotność warg. Więc Słowo Boże, to co czytamy w Biblii, to jest dla nas życie, to jest dla nas zachęcenie, to jest dla nas jakby taka wręcz motywacja do życia. I to jest w ogóle lekarstwo dla całego naszego ciała. Czyli czy mamy chorobę, czy mamy smutki, czy mamy lęki, to jest nasze lekarstwo, to Słowo Boże i tego właśnie trzymał się Salomon i, i o tym mówi w przypowieściach Salomona. Na dzisiaj to tyle. Bardzo chętnie przeczytam Wasze przemyślenia po obejrzeniu filmu. Jeżeli chcecie wspierać moją pracę, możecie postawić mi kawę na Buy Coffee. Link będzie w opisie, będzie mi bardzo miło, to motywuje mnie do dalszego działania i do tworzenia nowych treści na tym kanale, ale też na tym drugim, na głównym, czyli na Nelugia kanale. Dajcie, dajcie kciuka w górę, no bo to pomaga w wzroście kanału, subskrybujcie kanał, włączcie powiadomienie, bo inaczej bardzo możliwe, że nie dostaniecie powiadomienia o nowym filmie. No i dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia, mam nadzieję, niedługo.